Wielki pech Łukasza Fabiańskiego. Odnowienie kontuzji może wyeliminować go z gry nawet na 3 miesiące. Robert Lewandowski wraca do formy. Indywidualny trening Polaka po operacji. Siemanko, witam Was, ja jestem Mateusz i zapraszam na dzisiejszy film, a w nim powiemy jeszcze na temat hiszpańskiego klubu, w którym to kibice za pomocą aplikacji na telefon decydują o składzie meczowym, zmianach i formacji. Piękny gest kibica. W testamencie przekazał 100 funtów na swój ukochany klub. Ciekawie, o co poprosił. Luisa Suareza czeka prawdopodobnie kolejna operacja kolana. Leo Messi broni Ernesto Valverde. Najnowsze doniesienia w sprawie transferu Krzysztofa Piątka. Marcus Rashford odmówił Mino Raioli, a Ole Gunnar Solskjaer poleciał do Portugalii, aby obserwować być może nowego piłkarza Manchesteru United. Ostatnio prosiłem Was o pomysły na zagadki, a dzisiaj skorzystamy z pomysłu Darko. Chodzi o to, że ja wrzucam do filmu wszystkie kluby w kolejności chronologicznej, w jakich grał dany piłkarz, a waszym zadaniem jest napisanie w komentarzu, o kogo chodzi. No to zaczynamy, oto zagadka na dziś. Powodzenia! Wpadajcie na grupy chłopaków z Obstawiamy. Piłka nożna, koszykówka i hokej. Wiele szczegółowych analiz, miła atmosfera i mnóstwo pomocnych ludzi. Link oczywiście do każdej z tych grup znajduje się w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania. Dramat Łukasza Fabiańskiego. Wczoraj West Ham na wyjeździe zagrał z Sheffield United. Mecz zakończył się nieszczęśliwie dla Młotów, bowiem przegrali 1-0, ale jeszcze gorzej dla polskiego bramkarza. Nie dokończył pierwszej połowy. Z powodu kontuzji musiał opuścić plac gry już po 15 minutach. Doszło do odnowienia kontuzji biodra. Ten sezon dla naszego golkipera jest szczególnie pechowy. We wrześniu nabawił się kontuzji stawu biodrowego, co wykluczyło go z gry na 3 miesiące. Na boisko wrócił w grudniu, a teraz znowu go czeka przerwa od piłki. Prawdopodobnie kontuzja nie została w pełni wyleczona, a intensywność treningów i spotkań spowodowała odnowienie kontuzji. Polaka na boisku zastąpił David Martin. Miejmy nadzieję, że tym razem lekarze West Hamu dopilnują, aby zawodnik wrócił do gry dopiero wtedy, kiedy będzie w pełni zdrowy. Fabiański kontuzjowany, a Robert Lewandowski wraca do zdrowia po operacji przepukliny pachwinowej. Cała drużyna Bayernu Monachium wczoraj wróciła do Niemiec po obozie treningowym w Doha, czyli stolicy Kataru. Robert Lewandowski przez ten czas intensywnie trenował w centrum treningowym Bayernu. Dyrektor sportowy jest zachwycony postawą Polaka oraz jego zapałem do pracy. To wydawało się nierealne, ale być może Lewy nie opuści nawet jednego spotkania rundy wiosennej. Zaczynają już 19 stycznia spotkaniem z Hertą Berlin, a jak mówi Hansi Flick, jest co do tego bardzo optymistycznie nastawiony i nie sądził, że po operacji Lewy będzie w tak dobrej kondycji fizycznej. To fragment treningu Polaka, jakim na swojej stronie internetowej pochwalił się Bayern.
Aby pograć w grę, gdzie sterujecie swoim piłkarzem, później klubem, ustalacie taktyki, decydujecie, kto zejdzie z boiska, a kto na nim pozostanie, wystarczy założyć darmowe konto w grze Football Team, czyli najlepszym menadżerze piłkarskim. Okazuje się jednak, że w Hiszpanii, aby sterować klubem tylko takim prawdziwym, również wystarczy tylko telefon. Niezadowalające wyniki czwartoligowego zespołu Lorca FC doprowadziły do zmiany trenera. Nowym menadżerem zostali kibice. Zapytacie, jak to możliwe? Otóż została utworzona specjalna aplikacja, gdzie to kibice decydują o tym, kto pojawi się na boisku, jakie wykonać zmiany oraz jaką formację zagrać. To wydaje się być wręcz nieprawdopodobne, ale jednak. Co więcej, jak się okazuje, w tym klubie występuje polski bramkarz Piotr Gorczyca. Tak naprawdę kilka zdań temu troszeczkę was oszukałem. Chodzi o to, że cały sztab szkoleniowy odszedł z klubu, ale w jego miejsce przybył drugi, który miał mieć wpływ na decyzje podejmowane przed i w trakcie meczu. Jednak dalej pojawiają się jakieś niejasności w całej tej sytuacji i jeżeli na dzisiejszym spotkaniu nie dojdzie do wyjaśnienia całego konfliktu z prezydentem klubu, obecny trener również odejdzie, a wtedy faktycznie już na 100% kibice pozostaną jedynym trenerem klubu, coś niebywałego. Kolejną tym razem piękną historię opowiem wam o pewnym angielskim kibicu Norwich City. 83-letni Barry Greaves w testamencie zapisał 100 funtów dla swojego ukochanego klubu. Jest to kwota około 500 zł, czyli jak na tak wielki klub nie ma ona najmniejszego znaczenia, oprócz tego symbolicznego. Bowiem pewnie zastanawiacie się, jaki miał w tym cel, aby przekazać 100 funtów. Poprosił, aby właściciele klubu kupili piłkarzom kolejkę drinków. Jest to forma podziękowania za emocje, jakie latami dostarczali mu jego ulubieńcy. Wczoraj stało się to, czego sobie życzył. Cała drużyna bez wyjątku zasiadła w barze i wypiła kolejkę w pamięci za wiernym kibicem. Jak możemy przeczytać na stronie fakt.pl, tak powiedziała córka zmarłego kibica. Często powtarzał, że chciałby przekazać na rzecz Norwich trochę pieniędzy, w podziękowaniu za emocje, jakie klub mu dostarczył. Jednocześnie chciał zrobić zabawny gest, żeby dzięki niemu został zapamiętany. Uśmiechnęłam się na samą myśl o tym, co zrobił. Tak więc na pewno to mu się udało. Jakiś gość siedzi ponad 1300 km w linii prostej od Norwich i mówi o tym człowieku. Naprawdę piękna historia. Niepokojące wieści dla fanów Blaugrany napływają z szatni ich ulubieńców. Luis Suarez od kilku tygodni narzeka na ból kolana. Niestety nie udało mi się dotrzeć do informacji, które jest to kolano. Jednak dobrze pamiętamy, że w przerwie między sezonami Urugwajczyk przeszedł artroskopię kolana. Być może jest to ból w tym samym stawie. Co więcej, aby zagrać w półfinale przeciwko Atletico, musiał przyjąć zastrzyk przeciwbólowy.
Jak podają katalońskie media, prawdopodobnie bez operacji kolana się nie obędzie. Dziś ma udać się na konsultację do Ramona Cugata, czyli jednego z najlepszych lekarzy na świecie. A co więcej, już go wcześniej operował. I zresztą, jak sprawdziłem, nie tylko jego. Na jego stół operacyjny zawitali również Samuel Eto'o, Fernando Torres czy Xavi. Kolejna operacja na pewno nie jest czymś, czego bardzo pragnie, ale jeżeli nie będzie innego wyjścia, jej wykonanie będzie konieczne. FC Barcelonie zależy, by był dostępny na najważniejsze spotkania tego sezonu, a już w połowie lutego wraca Champions League. Po ostatnim dość kontrowersyjnym meczu FC Barcelony z Atletico Madryt w półfinale Superpucharu Hiszpanii pojawiło się wiele komentarzy, które bardzo często przeradzały się w kłótnie. Jedni stawali po stronie sędziów, natomiast inni twierdzili, że podczas meczu podejmowali złe decyzje. Jest to oczywiście całkowicie zrozumiałe. Fala krytyki spadła również na Ernesto Valverde. Po takim spotkaniu wielu piłkarzy unika odpowiedzi na pytania, ale nie Leo Messi. On stanął w obronie trenera. Rozegraliśmy świetny mecz, nasze wrażenia były bardzo dobre. Ciągle atakowaliśmy, a przegraliśmy przez pojedyncze błędy. Atletico było niemal martwe i w 10 minut odwróciło losy pojedynku, który powinniśmy byli zamknąć wcześniej. Valverde ma nasze pełne zaufanie. Pracujemy dalej i staramy się poprawić. Musimy myśleć o drugiej rundzie w lidze. Jesteśmy liderami, mimo że nie graliśmy najlepiej. Dziś popełniliśmy błędy, nie możemy tracić łatwych piłek. 80 minut było dobre. Jeśli oglądaliście wczorajszy odcinek, na pewno wiecie już o sporym zamieszaniu transferowym wokół Krzysztofa Piątka. Tottenham miał zaoferować dwóch swoich piłkarzy za Polaka, ale według najnowszych informacji od Gianluca Di Marzio, czyli najpewniejszego włoskiego dziennikarza, AC Milan odrzucił tą ofertę. Sky Sport podaje informację, że w ogóle nie było żadnej oferty za Polaka, a trwają jedynie rozmowy. La Gazzetta dello Sport mówi jedynie o zapytaniach z Anglii i Niemiec, ale nie ma żadnej oferty, czyli informacje Sky Sport oraz La Gazzetta dello Sport są zbieżne. Możemy potem wnioskować, że mówią oni prawdę. Lokalne media z Mediolanu twierdzą natomiast, że AC Milan już zabezpiecza się na wypadek sprzedaży Krzysztofa Piątka. Ich celem ma być napastnik Spal Andrea Petagna, czyli 24-letni Włoch. Oprócz doniesień dotyczących Krzysztofa Piątka, dużo mówi się o nowym trenerze AC Milanu. Co prawda Stefano Pioli podobno miał dostać gwarancję, że do końca sezonu nikt go nie zwolni, ale po jego zakończeniu, jeśli nie będzie poprawy choćby w grze drużyny, jego odejście będzie tylko kwestią czasu. Media wspominają o Massimiliano Allegrim, który w latach 2010-2014 prowadził AC Milan, a w okresie pomiędzy 2014 a 2019 rokiem Starą Damę. Co prawda włoski trener łączony jest z Manchesterem United. Jeśli Czerwonym Diabłom nie uda awansować się do Champions League, prawdopodobnie Ole Gunnar Solskjaer zostanie zwolniony, a w jego miejsce na 99% trafi Allegri. Jeśli jednak ta sztuka uda się Norwegowi, a Stefano Pioli nie poczyni postępu w grze AC Milanu, Norweg dostanie kolejny sezon, a Stefano poleci. A to będzie oznaczało, że stanowisko trenera AC Milanu będzie wolne.
Marcus Rashford odmówił Mino Raioli. W poprzednim sezonie miało dojść do spotkania braci Rashforda, którzy są jego agentami, z popularnym przedstawicielem m.in. Zlatana Ibrahimowicza, czyli Mino Raiolą. Próbował on namówić braci Rashforda do podpisania umowy, aby to on zajął się interesami młodej gwiazdy Manchester United. Odczuli oni jednak, że jego główną intencją było znalezienie nowego pracodawcy Anglikowi i nie zdecydowali podpisać się tej umowy. Gdy o tym, co powiedział Mino Raiola, dowiedział się sam Rashford, miał powiedzieć, że już nigdy nie będzie zainteresowany współpracą z tym człowiekiem. Jak już przy United jesteśmy, na pewno wiele razy słyszeliście o Bruno Fernandesie, wielkiej gwieździe Sportingu Lizbona. W letnim okienku transferowym ciągle słyszeliśmy o jego prawie podpisanej umowie z Czerwonymi Diabłami. No tak się nie stało po dzień dzisiejszy, ale temat jego transferu na nowo ożył. Zdecydowanie za sprawą Rio Ferdinanda, który wczoraj opublikował taki post na Twitterze. Trener United oraz jego asystent niedawno udali się do Lizbony, gdzie obejrzeli derby Sportingu z FC Porto. Ale tak naprawdę najbardziej zainteresowani byli grą Fernandeza. Portugalski klub chce za niego 70 milionów euro. Taką kwotę znamy od kilku miesięcy, ale jak na razie Manchester United nie zdecydował się podjąć konkretnych kroków. Ciekawie, jak będzie i tym razem. Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu oraz do subskrybowania naszego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Do usłyszenia.